Rejestracja gabinetu inwestora. Aby zarejestrować się do gabinetu inwestora, należy wejść na stronę główną Admiral Markets w w w kropka admiral markets kropka p l i w prawym górnym rogu wybrać przycisk Gabinet Inwestora. Zostaniemy przekierowani na stronę rejestracji, gdzie należy wpisać swój adres e-mail, imię, nazwisko oraz zaakceptować ogólne warunki umowy i politykę prywatności. Następnie kliknąć Zarejestruj się. System poprosi nas o kod aktywacyjny do rejestracji. Aby uzyskać kod rejestracyjny, należy zalogować się na własną skrzynkę pocztową i potwierdzić rejestrację w Admiral Markets. Rejestrację potwierdzamy przyciskując Aktywuj konto. Wniosek rejestracyjny należy uzupełnić, podając datę urodzenia, numer telefonu, hasło, którym będziemy posługiwać się przy logowaniu do gabinetu inwestora, potwierdzić to hasło oraz potwierdzić prawdziwość podanych informacji. Następnie klikamy Zarejestruj się. Rejestracja rachunku demonstracyjnego. Po rejestracji w gabinecie inwestora należy wejść w zakładkę Rachunki oraz kliknąć Otwórz rachunek Demo. Należy wybrać szczegóły rachunku, takie jak rodzaj rachunku, walutę, kwotę zasilenia, dźwignię oraz zaakceptować warunki korzystania z rachunku demonstracyjnego. Następnie kliknąć Otwórz rachunek. Otrzymamy informację, że rachunek został pomyślnie otwarty. Instalacja platformy MetaTrader cztery. Aby pobrać platformę MetaTrader cztery, należy podać adres e-mail do gabinetu inwestora.
oraz kliknąć Pobierz teraz. Pobieranie platformy powinno rozpocząć się automatycznie. Należy zaakceptować warunki niniejszej umowy licencyjnej oraz zakończyć cały proces. Następnie zostaną Państwo przekierowani w okno logowania do platformy. Aby zalogować się do platformy, należy wejść na skrzynkę pocztową, gdzie znajdą Państwo login oraz hasło niezbędne do logowania na platformie transakcyjnej. Przy logowaniu do platformy transakcyjnej należy podać numer rachunku, który jest zarazem loginem, oraz wpisać hasło. Następnie kliknąć Zakończ. Rejestracja rachunku rzeczywistego. Aby zalogować się do rachunku rzeczywistego, należy wejść do gabinetu inwestora. W zakładce Rachunki należy wybrać opcję Otwórz rachunek Real. Aby wypełnić wniosek aplikacyjny, należy podać szczegóły rachunku, rodzaj rachunku, walutę, dźwignię. Należy podać swoje miejsce urodzenia, narodowość, płeć. Następnie należy zweryfikować numer telefonu albo poprzez wiadomość tekstową S M S, albo poprzez rozmowę telefoniczną. S M S-em bądź połączeniem otrzymają Państwo kod weryfikacyjny, który należy wpisać w stosownym miejscu. Po otrzymaniu kodu weryfikacyjnego klikamy dalej. Dostajemy informację, że numer telefonu został pomyślnie zweryfikowany. Następnie podajemy dane adresowe, takie jak kraj zamieszkania, miejsce zamieszkania, województwo, kod pocztowy, nazwę budynku, jeżeli takowa istnieje, numer budynku, ulicę. Zaznaczamy, jakie są Państwa cele inwestycyjne oraz podajemy swoje doświadczenie inwestycyjne.
Podajemy częstotliwość transakcji, podajemy status zatrudnienia oraz ogólne informacje finansowe. Podajemy źródła środków inwestycyjnych, aktualną rezydencję podatkową oraz kilka dodatkowych szczegółów. Następnie potwierdzamy prawdziwość podanych w dokumencie informacji i klikamy Otwórz rachunek. Otrzymamy informację, że wniosek został utworzony pomyślnie. Aby dokończyć cały proces rejestracji, należy wejść w zakładkę Dokumenty. Wymaganymi dokumentami do zakończenia procesu rejestracji jest dokument potwierdzający weryfikację tożsamości, czyli dowód osobisty lub strona paszportu ze zdjęciem. Dokument taki należy zamieścić, klikając Dodaj plik. Drugim wymaganym do weryfikacji dokumentem jest weryfikacja adresu. Dokument taki powinien zawierać imię, nazwisko, pełny adres zamieszkania, nazwę wystawcy oraz datę wystawienia. Akceptowanymi dokumentami są rachunki za media oraz dokumenty wydawane przez właściwe urzędy. Dokument taki należy również umieścić, klikając Dodaj plik. W celu dodatkowej weryfikacji prosimy również Państwa o dodanie wyciągu z rachunku bankowego, który będzie zawierał imię i nazwisko, numer rachunku bankowego, nazwę wystawcy, na przykład szczegóły dostawcy usług bankowych oraz datę wystawienia. Dokument taki nie może być starszy niż trzy miesiące. Dodajemy go również Dodaj plik. Rejestracja została zakończona pomyślnie.